Opcje czujników bezprzewodowych. Tutaj podstawowy temat to jest akurat jak zmienić tutaj parametry tych czujników bezprzewodowych. Tak jak wiecie, są czujniki z wideoweryfikacją, są czujniki bezprzewodowe tutaj z dodatkowym wejściem, które możemy wykorzystać właśnie na różnych w zasadzie tutaj elementów, jak na przykład podłączenie dodatkowych kontaktronów, żeby przesłać właśnie poprzez ten czujnik bezprzewodowy tutaj sygnał z tych kontaktronów przewodowych, bądź też możemy podpiąć gdzieś, jeżeli nie ma oczywiście możliwości gdzieś przejścia z przewodem, tak, w świetny sposób możemy taki kontaktron wykorzystać właśnie może jako przycisk napadowy, po prostu standardowy przycisk napadowy, taki jaki sobie zażyczymy, możemy podłączyć właśnie pod te wejście dodatkowe takiego kontaktrona i w świetny sposób tutaj, w prosty sposób wysłać właśnie informację do samej centrali. Dobrze, ale jeżeli na przykład, dla przykładu teraz, jeżeli chcielibyśmy zmienić tutaj parametry takiego czujnika kontaktrona, w tym przypadku jest to PG8945, wchodzimy w menu instalatora, przechodzimy w menu 804, przechodzimy strzałeczką w lewo, prawo, przepraszam. Jeżeli wiemy już, która to jest linia, w tym przypadku jest to linia 10. Jeżeli nie, po prostu musimy sobie przejść tutaj w opcję linii i sprawdzić, który to jest czujnik. Jeżeli nie wiemy, jeżeli nie mamy zrobionej takiej listy. Linia 10, potwierdzamy gwiazdką. I teraz mamy opcję tego urządzenia. Potwierdzamy gwiazdką. Widzimy, możemy sobie wyłączyć tą diodę LED, która jest na czujniku. Przechodząc w prawo, mamy kontaktron. Tak jak wiemy, kontaktron jest już tutaj z magnesem w komplecie, ale my chcemy wykorzystać te wejście przewodowe. Oczywiście możemy zostawić te dwa wejścia włączone. Więc jeżeli zostawimy kontaktron, to magnes również będzie w komplecie działał. Przechodząc strzałeczką w prawo, mamy dodatkowe wejście. Tak jak widzimy, jest tutaj zrobione na N. Jeżeli chcemy je włączyć, potwierdzamy tutaj, zmieniamy gwiazdką, tak jak widzimy. Zmieniamy na tak i wciskamy raz hash. I teraz musimy wejść do parametryzacji. Potwierdzamy gwiazdką i wybieramy, jak tutaj ma te wejście przewodowe w takim kontaktronie się zachowywać. Czy to ma być linia z pojedynczym rezystorem, czy to ma być otwarty kolektor, tak, NC, bądź nieaktywny. Tutaj mamy pełną właśnie dowolność. I w zasadzie przeprogramowaliśmy Właśnie tutaj te wejście dodatkowe. Jeżeli mamy inne czujniki, pamiętajcie, że wtedy te parametry są również tutaj do zmienienia inne.